Jest klaps. Grupa spółek. Witam Państwa. Króciutko odniosę się do projektu znajdującego się na rządowych stronach Rządowego Centrum Legislacji dotyczącego zmian, a właściwie wprowadzenia regulacji prawa holdingowego. Fantastyczny projekt, fantastyczne rozwiązanie. Dlaczego fantastyczne? Bo wszystko jest fantastyczne, co jest proste, co jest nieskomplikowane. I ten projekt taki jest. I ta definicja grupy spółek, którą ustawodawca nam proponuje, taka jest. Tak właśnie należy postrzegać holding. Ustawodawca zmierzył się z mm, <laughs> znanym problemem, czy można mieć ciastko i je zjeść. Tak, można, jeśli tak będziemy stanowić prawo. Króciutko, definicja grupy spółek. Spółka dominująca, spółka zależna lub spółki zależne. Spółka dominująca wydaje polecenie spółce zależnej. Czytaj, jest to relacja między zarządami tych spółek. Modelowo spółka zależna, zarząd spółki zależnej nie odpowiada z tytułu powstałej szkody, skoro wykonał polecenie spółki dominującej, zarządu spółki dominującej. Tu jeszcze ustawodawca wprowadza szczególną rolę Rady Nadzorczej spółki dominującej. Bardzo trafne, bardzo proste, jasne i klarowne rozwiązanie umożliwiające funkcjonowanie tego stosunku dominacji i zależności. Zobaczcie, jak cudownie rzeczywistość, stan faktyczny wpływa na stanowienie prawa. Ustawodawca odszedł od zgrupowania spółek, mówi grupa spółek, bo w życiu, w naszej codzienności widzimy, że powstają grupy spółek. To jest lepsze sformułowanie niż zgrupowanie spółek. Jeszcze pewnie wrócę do tego może w większym wystąpieniu, jeśli chodzi o jego ramy czasowe. Teraz dziękuję Państwu, polecam lekturę Grupa spółek. Dziękuję.